W artykule zatytułowanym Lojalność sprawdzianem, zamieszczonym w Strażnicy z pierwszego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, wydanie angielskie, na stronach sześćdziesiąt osiem i siedemdziesiąt jeden, podporządkowanie się naukom i metodom Russella postawiono na równi z podporządkowaniem się woli Pana.
Wierzymy, że wszyscy, którzy radują się teraz w teraźniejszej prawdzie, zgodzą się, że brat Russell wiernie wypełnił urząd specjalnego sługi Pana i że został on uczyniony zarządcą nad wszelkimi dobrami Pana. Każdy współsługa wykazał się swymi zdolnościami i umiejętnościami oraz rozwinął je proporcjonalnie do swego radosnego podporządkowania się woli Pana, pracując na pańskim polu żniwnym, w zgodności ze sposobem Pana, który wskazał, wyznaczony do tego przez Pana, brat Russell. Brat Russell bowiem sprawował urząd wiernego i mądrego sługi. Wykonywał on dzieło pańskie wedle sposobu pańskiego. Skoro brat Russell wykonywał pracę na sposób pański, każdy inny sposób pozostaje w sprzeczności ze sposobem pańskim i dlatego nie może być nazwany wierną troską o interesy Królestwa Pańskiego.
Sprawa była całkiem jasna. Albo jednostka lojalnie podporządkuje się naukom i sposobom postępowania owego, postawionego ponad domem Pana zarządcy, Russella, albo zostanie uznana za winną odrzucenia Jezusa Chrystusa, to jest za odstępcę. Rzadko odwoływanie się do ludzkiego autorytetu bywa formułowane w tak dobitny sposób. Jest to godne uwagi, bowiem w ciągu kilku lat po śmierci Russella, w tym samym czasie, gdy padały na jego temat podobne stwierdzenia, podjęte za jego życia środki zabezpieczające i dokonany przez niego osobiście dobór ludzi do urzędów nadzorczych, zostały przez nowego prezesa anulowane. Życzenia Russella zawarte w jego woli zostały zlekceważone, potraktowane tak, jakby nie posiadały żadnej mocy prawnej ani żadnej siły moralnej. W Strażnicy z piętnastego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku na stronie trzysta siedemdziesiąt sześć, wydanie angielskie, powiedziano o tym w sposób następujący.
Okres trzech i pół roku, jaki nastąpił bezpośrednio potem, stał się sprawdzianem dla tych, którzy odpowiedzieli na wezwanie Królestwa, by się okazało, czy są oni samolubni, czy też nie. W roku tysiąc dziewięćset szesnastym zmarł prezes Towarzystwa Biblijnego i Traktatowego, Strażnica. Znaleziono podpisane przez niego pismo, które nosiło nazwę Ostatnia Wola i Testament. Faktycznie jednak nie była to wola. Okazało się bowiem, że kilka lat przed swoją śmiercią brat Russell powiedział, że nie może wyrazić takiej woli. Praca organizacji Bożej nie podlega kontroli człowieka, nie może też być kontrolowana przez wolę żadnego stworzenia. Było rzeczą niemożliwą prowadzić pracę towarzystwa na chwałę i cześć Pana, w sposób przedstawiony w piśmie nazwanym wolą.
Jeszcze osiem lat wcześniej Strażnica, kanał Pana, obstawała przy tym, że ponieważ Russell wykonywał dzieło pańskie zgodnie ze sposobem Pana, dlatego też każdy inny sposób prowadzenia tego dzieła pozostaje w sprzeczności ze sposobem pańskim.
Teraz, po ośmiu latach, każdy, kto sprzeciwił się decyzji Rutherforda o odsunięciu na bok zaleceń tego, którego strażnica tak zdecydowanie przedstawiała jako wiernego i roztropnego sługę, był przedstawiony jako człowiek kierujący się wrogością i złą wolą, jako niegodziwy pracownik.
Jednakże ta wykluczona lub odrzucona klasa płacze, zawodzi i zgrzyta zębami na swoich braci, ponieważ, jak mówią jej członkowie, wola brata Russella jest lekceważona, a strażnica wydawana niezgodnie z jego zaleceniami, podnoszą swe ręce w świętym przerażeniu i wylewają krokodyle łzy, ponieważ organizacja pańska na ziemi nie jest używana zgodnie z wolą człowieka. Innymi słowy, czynią te roszczenia powodem swego płaczu, zawodzenia i smutku. W rzeczywistości zawodzą, narzekają i płaczą, ponieważ nie mogą wziąć na siebie odpowiedzialności za towarzystwo. Zgrzytają swymi zębami przeciwko tym, którzy są zaangażowani w pracę pańską, dają wyraz wszelkiemu rodzajowi wrogości, złej woli, wypowiadając kłamliwe oskarżenia przeciwko tym, których niegdyś nazywali swymi braćmi. Juda wspomina tę klasę, a jego słowa zdecydowanie pasują do czasu, w którym to zawodzenie i płacz się rozpoczęły, mianowicie do chwili, w której Pan Jezus Chrystus wszedł do świątyni Jehowy, aby sprawować sąd. Juda mówi, oni szemrają i narzekają, podążając za swymi własnymi żądzami, egoistycznymi pragnieniami, a usta ich wypowiadają wielkie, nadęte słowa, twierdzą, że są wybranymi Bożymi, dla korzyści schlebiają ludziom, innymi słowy, wyrażają swój podziw dla osoby człowieka oraz pragną podziwu dla siebie, a ich zachowanie oraz linia postępowania dokładnie odpowiadają słowom apostoła. Udają oni wielką miłość do człowieka i wielkie poświęcenie człowiekowi, to jest bratu Russellowi, lecz nie ulega wątpliwości, że robią to mając na uwadze osiągnięcie pewnych egoistycznych korzyści. Dlatego też celem mówienia o tych sprawach oraz wyraźnym zamiarem Pana, który daje swojemu ludowi zrozumienie tych spraw, jest to, aby jego lud mógł ustrzec się tych niegodziwych pracowników.
Trudno zrozumieć tak zmienny, chwiejny i niepewny kurs. Lecz taki był ten kanał, który Pan Jezus Chrystus rzekomo uznał za godny, jedyny środek, za którego pośrednictwem mógł zapewniać swoje kierownictwo ludziom na ziemi. W rzeczywistości już w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym J F Rutherford sprawował niekwestionowane kierownictwo nad towarzystwem, a w późniejszych latach jego kontrola nad wszelkimi działaniami organizacji jeszcze się umocniła. W zakres jego kompetencji wchodziła też pełna kontrola nad tym, co miało być publikowane w Strażnicy i innych publikacjach, za których pośrednictwem dostarczano duchowego pokarmu zborom na całej ziemi. Pamiętam, jak stryj opowiedział mi kiedyś w swoim biurze o wydarzeniu, kiedy to Rutherford przedłożył rodzinie Betel do dyskusji pewne zagadnienie, pewien nowy punkt widzenia.
Przypis. Chodziło albo o nowe spojrzenie na sprawę władz zwierzchnich z Rzymian trzynaście jeden, że nie są to władze ziemskie, lecz są nimi Jehowa Bóg i Jezus Chrystus, albo o decyzję dotyczącą wyeliminowania grona starszych. O którą z tych dwóch spraw chodziło, nie pamiętam, koniec przypisu.
W dyskusji mój stryj wyraził się wtedy negatywnie na temat sygnalizowanego nowego poglądu, uzasadniając swe stanowisko słowami Pisma Świętego. Powiedział mi potem, że prezes Rutherford osobiście wyznaczył go do przygotowania artykułu popierającego ten nowy pogląd, choć wcześniej stryj wyraźnie dał do zrozumienia, że nie uważa tego poglądu za biblijny. Przy innej okazji stryj powiedział mi, że w późniejszym okresie swej prezesury sędzia Rutherford kładł mocny nacisk na to, aby strażnica publikowała tylko te artykuły, które akcentują proroctwa i działalność głoszenia. Z tego też powodu na przestrzeni wielu lat w czasopiśmie nie ukazywały się artykuły na temat miłości, uprzejmości, miłosierdzia, wytrwałości oraz innych, tym podobnych przymiotów. W ten sposób, w okresie blisko sześćdziesięciu lat, za prezesu Russella i Rutherforda, każdy z tych mężczyzn sprawując władzę postępował według swych własnych prerogatyw i nie było mowy o żadnym ciele kierowniczym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku organizacja wydała nową książkę historyczną, zatytułowaną Świadkowie Jehowy, Głosiciele Królestwa Bożego, która miała zastąpić poprzednie dzieło zatytułowane Świadkowie Jehowy w zamierzeniu Bożym. Jest rzeczą oczywistą, że szereg fragmentów tej książki ma na celu osłabić wymowę informacji, które pojawiły się w ostatnich latach. Chodzi między innymi o oryginalne wydanie książki Kryzys sumienia z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, o jej dalszą część, książkę W poszukiwaniu wolności chrześcijańskiej oraz wydaną po raz pierwszy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim książkę Karla Olofa Johnsona, Ponowne rozważenie czasów pogan, w Polsce wydana jako Kwestia czasów pogan. W tej nowej historycznej książce po raz pierwszy przyznano rację pewnym faktom, być może w tym celu, by unieszkodliwić wpływ, jaki miałoby na członków organizacji poznanie ich z innych źródeł. Na początku tej książki wydawcy zapewniają czytelników, że starali się opisać tę historię obiektywnie i rzetelnie.
Przypis, patrz. Słowo wstępne do książki Świadkowie Jehowy, Głosiciele Królestwa Bożego. Jednym z przykładów przedstawienia w tej książce informacji już wcześniej dostępnych w innych źródłach jest ukazanie na stronie dwieście zdjęcia personelu Biura Głównego w Brooklynie, obchodzącego Boże Narodzenie w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. To zdjęcie zostało opublikowane w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w książce W poszukiwaniu wolności chrześcijańskiej na stronie sto czterdzieści dziewięć. Dwa lata później ukazało się ono w nowej książce historycznej, przy czym jest to pierwsza publikacja Towarzystwa Strażnica, w którym je zamieszczono. Tymczasem towarzystwo posiadało to zdjęcie już od sześćdziesięciu siedmiu lat, koniec przypisu.
Ogromna większość świadków Jehowy nie ma dostępu do dokumentów historycznych i nie posiada osobistej wiedzy na temat wydarzeń związanych z rozwojem organizacji. Tak samo nieznane są im działania centralnej struktury władzy lub ludzi tworzących tą wewnętrzną strukturę władzy. Wobec tego są oni zdani na łaskę i niełaskę wydawców tej publikacji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, która rzekomo ma być bezstronną, rzetelną historią. Nie spotkałem się z bardziej wybieloną historią lub mniej obiektywnym przedstawieniem faktów. Zawarty w tej książce opis historii organizacji i jej polityki odmalowuje obraz daleko odbiegający od rzeczywistości. Jest tak w przypadku omówienia prezesur Russella i Rutherforda. Odnośnie tożsamości sługi wiernego i roztropnego z Mateusza dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć do czterdzieści siedem, książka w końcu przyznaje, na stronach sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści trzy, sześćset dwadzieścia sześć, że przez kilka lat czasopismo Strażnica przedstawiało pogląd, że wybranym sługą wiernym i roztropnym był Russell i że od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku Russell przyznawał rację argumentom, które wydawały się rozsądne, przytaczanym na poparcie tego poglądu. Książka nie potwierdza jednak faktu, że Russell nie tylko uznawał za rozsądne zastosowanie Mateusza dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem do siebie jako specjalnie wybranego sługi wiernego i roztropnego, lecz również w tychże strażnicach, które książka podaje w przypisie na stronie sześćset dwadzieścia sześć, w rzeczywistości dowodził, że jest to właściwe zastosowanie Pisma Świętego, w przeciwieństwie do stanowiska zajmowanego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku. Zamiast uznać ten fakt, nowa książka historyczna w sposób zwodniczy kładzie nacisk na wypowiedź Russella z tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku, w której odniósł ten obraz do ciała Chrystusowego. Książka nie informuje czytelników o tym, że w Strażnicy Angielskiej z pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewiątego roku Russell nazwał swymi przeciwnikami ludzi, którzy odnosili termin sługa wierny i roztropny do wszystkich członków Kościoła Chrystusowego, a nie do konkretnej jednostki. Książka nie mówi też czytelnikom o tym, że w specjalnym numerze Strażnicy Angielskiej z szesnastego października tysiąc dziewięćset szesnastego roku stwierdzono, że choć Russell otwarcie nie odnosił do siebie tego tytułu, to jednak w prywatnej rozmowie przyznał temu całkowitą słuszność. Chociaż książka przyznaje, że przez szereg lat po jego śmierci czasopismo Strażnica propagowało pogląd, że Russell był tym sługą, to jednak publikacja ta nie uświadamia czytelnikowi, z jaką uporczywością to czyniono. Na przykład twierdzono, że każdy, kto poznał boski plan, musi uczciwie przyznać, że nabył tej wiedzy dzięki studiowaniu Biblii na podstawie pism brata Russella i że przedtem w ogóle nie wiedział o tym, że Bóg ma plan zbawienia. Natomiast o tych, którzy kwestionowali którąkolwiek z nauk Russella, pisano, że odrzucili Pana, ponieważ odrzucali jego szczególnego sługę.
Podobnie książka nie tłumaczy paradoksu, jaki tworzy własna nauka Towarzystwa Strażnica. Obecnie naucza się, że w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Chrystus Jezus ostatecznie wybrał i zaaprobował klasę sługi wiernego i roztropnego oraz ustalił jej tożsamość. Z drugiej strony fakty są takie, że właśnie w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym i wiele lat później wybranym sługą wiernym i roztropnym nie była rzekomo wybrana wówczas klasa osób, lecz była nim jednostka, Russell, wybrany kilkadziesiąt lat przed tysiąc dziewięćset czternastym rokiem przez panującego Chrystusa, który stał się, rzekomo, obecny od tysiąc osiemset siedemdziesiątego czwartego roku. Na stronach dwieście dwadzieścia i dwieście dwadzieścia jeden nowej książki historycznej Towarzystwa Strażnica dołożono starań, by podważyć fakt, że drugi prezes, Joseph F. Rutherford, zabiegał o to, by przyjąć pełną i totalną kontrolę nad organizacją. Przytacza się wypowiedź Karla Kleina, by ukazać go jako pokornego człowieka, który zwracał się do Boga jak mały chłopiec. Tymczasem historyczne zapisy dowodzą, że jeśli ktokolwiek, również członek zarządu lub komitetu redakcyjnego, mówił, że nie zgadza się z Rutherfordem, był szybko usuwany ze swego stanowiska w organizacji. Kto miał okazję rozmawiać z osobami, które znajdowały się w biurze głównym za jego prezesury, ten przekonał się, że obraz pokornego człowieka przekazany przez Karla Kleina nie pasuje do rzeczywistości i że we wszelkich planach i zamierzeniach słowo sędziego było prawem.